Od wyborów prezydenckich minęły już 4 miesiące i wreszcie doczekaliśmy się. Rafał Trzaskowski, główny walczący o to stanowisko, no i główny przegrany ostatnich wyborów z Karolem Nawrockim, wychynął ze swojej jamy. Po tych miesiącach lizania ran w końcu udało mu się wyjść na światło dzienne i przemówić do narodu. No właśnie, tylko czy faktycznie było to lizanie ran, czy tak jak twierdzi Rafał Trzaskowski, ciężka praca, a może coś zupełnie innego. O tym będzie dzisiaj ten materiał.
Teraz Rafał Trzaskowski, wielkie brawa!
Roku. Nie zgubić kontaktu z młodymi ludźmi i po to Kampus Polska Przyszłości jednak się odbył, mimo że niektórzy bardzo chcieli, żeby się nie odbył.
Wbrew wszystkiemu, przeciw wszelkim przeciwnościom, udało się. Kampus Polska został zorganizowany. Tak jak mówił Rafał Trzaskowski, na złość niektórym ludziom, którzy bardzo nie chcieli, żeby on się odbył. Tylko najciekawsze jest to, że decyzję o wstępnym odwołaniu tego wydarzenia podjął sam Rafał Trzaskowski. I dlaczego mówię o tym na początku? Część z Was może się zastanawiać, że ta informacja nie jest jakoś bardzo istotna, ale uważam, że oddaje ona bardzo dobrze stan psychiczny prezydenta Warszawy na ten dzień.
Walk out the door, you see someone that you know, and they ask you how you are, and you just have to say that you're fine when you're not really fine, but you just can't get into it because they would never understand.
Mam wrażenie, że ten człowiek najzwyczajniej w świecie się pogubił. Nie wie do końca, z czego wynikała jego porażka wyborcza, nie wie do końca, dlaczego ten Kampus Polska miał być odwołany i myślę, że jest przerażony tym, jak bardzo atakuje go jego własna partia, jego matecznik, tak? No bo trzeba pamiętać o tym, że obok tego kampusu w Międzyzdrojach odbywa się również kampus Radosława Sikorskiego, który teraz jest tym playboyem Platformy Obywatelskiej, tym następcą Donalda Tuska, de facto zajmując miejsce Rafała Trzaskowskiego. Ten materiał będzie podzielony na dwie prawdopodobnie nierówne części. W pierwszej części chciałbym opisać to, co mówił Rafał Trzaskowski, jego błędy w rozumowaniu, jego błędy w wyciąganiu wniosków, a także błędy jego wyborców, którzy byli liczni na tym kampusie, który on organizował, w zrozumieniu tego, dlaczego przegrali.
Dlaczego? Kurwa! Dlaczego?
W drugiej części pobawimy się trochę w political fiction, a także docenimy Rafała Trzaskowskiego za niektóre, nazwijmy to, przebłyski świadomości. Bo w samym wywiadzie, mimo tego, że przez większość czasu padają, moim zdaniem przynajmniej, błędy, głupoty, niezrozumienie, pokazanie, że nie wie się, czemu się przegrało te wybory, czemu Platforma Obywatelska leci sondażowo w dół, To padło też kilka zdań mądrych, i które wskazują, że gdzieś tam głęboko Rafał Trzaskowski rozumie te błędy. Ale przejdźmy do pierwszych słów krytyki. Myślę, że największym błędem prezydenta Rafała Trzaskowskiego po tym wszystkim, co się wydarzyło, jest absolutny brak autorefleksji. On nie widzi swoich błędów. On nie widzi tego, ile było w tej kampanii głupotek.
Prince Polo. Trzeba przedstawiać? Nie trzeba.
On nie widzi tego, jak bardzo mu zaszkodziły te afery. Oczywiście mówimy tutaj o aferach Karola Nawrockiego, tak, o aferze snusowej, o aferze z kawalerką pana Jerzego. O tych wszystkie afery oczywiście miały miejsce, tylko my zapominamy, mam wrażenie, albo na pewno zapominają o tym wyborcy Rafała Trzaskowskiego, że były również afery związane bezpośrednio z Rafałem Trzaskowskim, z Naskiem, który działał na jego korzyść, z nielegalnym finansowaniem kampanii wyborczej również przez podmioty zagraniczne. I on jakby nie zauważał tych afer, mówi o tym, że on się dziwi, że przecież Karol Nawrocki został zepchnięty na liny przez media, że było tyle afer wokół niego. Mam wrażenie, że brak tego zrozumienia, że afery Karola Nawrockiego zostały przyćmione de facto aferami Rafała Trzaskowskiego. Ja o tym mówiłem w którymś z moich materiałów, być może możecie go znaleźć, na pewno możecie go znaleźć na kanale, że uważam osobiście, że afery Nawrockiego miały dużo mniejszy kaliber, dlatego że dotyczyły życia prywatnego. A Rafał Trzaskowski i jego afery, jak właśnie nielegalne finansowanie kampanii wyborczych, afery z tym, że wydał za dużo pieniędzy na dane inwestycje warszawskie, dotyczyły sprawowania funkcji publicznej. I uważam, że w takich wyborach jak wybory na najwyższą funkcję publiczną, te afery związane z sprawowaniem innych funkcji publicznych są dużo bardziej bolesne, no bo przez ten pryzmat będziemy patrzeć na takiego kandydata. Jeżeli on nie umie w sposób godny administrować Warszawą, to czemu mamy mu powierzyć w jego ręce cały kraj?
To się nie mieści w pale, drogi panie Rafale.
W wypowiedziach Rafała Trzaskowskiego przebija się też ten wątek obwiniania o wszystko mediów, że to media zaatakowały Rafała Trzaskowskiego, że to one przegrzewały dane tematy, że to one nie pomagały Rafałowi Trzaskowskiemu.
A ja mogę coś dopytać, korzystając z tego, że mam ten mikrofon, bo ja bym tak nawiązał do współczesnej historii Polski.
I tak, no.
Nie wiem, czy dobrze odczytuję tutaj kolegi intencje, ale my mieliśmy w historii Polski taką sytuację i to z udziałem pana partii. Donald Tusk po przegranej w wyborach prezydenckich zniknął ze świata. Z tego, co wiemy, bo jest to niemalże tajemnicza, <laughs> tajemnicza chwila w historii Polski.
Nie spojluj, Wojtek.
Był głęboko straumatyzowany po tej przegranej, ale wrócił jako zupełnie inny polityk. I może tak naprawdę te pytania, czy takie tutaj poczucie żalu, które się pojawiło, no jest odpowiedzią na to, czy u pana tego nie zabrakło.
Ale przepraszam, ale to, że mnie nie było w Polsacie, to nie znaczy, że ja zniknąłem.
Donald Tusk wrócił jako zupełnie inny polityk wtedy, tak?
No robicie olbrzymie, olbrzymie w tej chwili uproszczenie, a mianowicie tak. Ja wyszedłem następnego dnia po kampanii wyborczej, miałem konferencję prasową, a potem zająłem się robotą w Warszawie od rana do nocy, no po prostu mam robotę. I teraz pytanie jest takie, co miałem występować, żeby co? Żeby komentować, chcielibyście bardzo. Czy liczymy głosy, czy nie, tak? Potem byście po prostu marzyli o tym, żebym komentował to, czy fajna jest rekonstrukcja rządu.
Czy ja nic nie mówiłem w ogóle o występowaniu w telewizji?
Potem byście marzyli, a ja sobie podworuję teraz. Jak wy lubicie dworować czasami ze mnie, to ja sobie z was podworuję.
Jeżeli chodzi o samego Rafała Trzaskowskiego, to mówienie o tym, że ten ich front liberalny, tak go nazwijmy, już nie dodawajmy tego demokratyczny, chociaż oni to uwielbiają, nie zjednoczył się jak jedna pięść, tylko właśnie tam go podszczypywał, tutaj coś zrobił Hołownia, tutaj coś uderzył Polsat. W ogóle to jest taka mała dygresja, ale to, jaką <laughs> nienawiścią zaczął pałać Rafał Trzaskowski do Polsatu, to wydaje mi się dziwne, specyficzne, dlatego że Polsat naprawdę wydaje się mimo wszystko stacją najbardziej obiektywną, na pewno z tych takich wiodących. Rafał Trzaskowski nie dostrzega tego, co dostrzegają ludzie nawet na tym kampusie, nawet jego fani, bo na tym kampusie znajdują się w 99% zwolennicy Rafała Trzaskowskiego. Nie dostrzega tego, że jego największym problemami był rząd, który nie dotrzymywał obietnic.
Cóż szkodzi obiecać?
Nie dostrzega tego, że jego największym problemem był Donald Tusk i inni jego koledzy partyjni, którzy po prostu to oni przegrzewali te tematy w mediach, to oni wyciągali jakieś króliki z kapelusza pokroju Jacek Murański.
Postać znana. Znana także panu Nawrockiemu.
Nie media. Media tak naprawdę nadawały przekaz dnia Platformy Obywatelskiej. To, co robi TVN. Do tego zresztą przejdziemy w drugiej części materiału, bo to, co obecnie robi TVN, jest jeszcze ciekawsze niż było w trakcie wyborów i myślę, że naprawdę warto to odnotować. W swoich notatkach mam zapisane: przegrałem przez trendy w polityce, tchórzostwo Karola Nawrockiego i przez to, że chodziłem na debaty, tak, że nie trzymałem się sztywno ustalonego dogmatu, że są dwie debaty, jedna przed pierwszą i druga przed drugą turą, tylko że dałem się wciągnąć w dużą ilość tych małych, bezsensownych debat.
Przecież to się w pale nie mieści, no.
Uważam, że jest to absolutnie nieprawda. Uważam, że właśnie tym, że nie chodził na debaty, na przykład na terytorium wroga do Republiki, bo ja widzę, że on do końca nie łączy kropek. On właśnie mówi z jednej strony o tym, że ta nagonka, przegrzanie tematu pomogła Nawrockiemu, ale nie dostrzega tej samej szansy w Republice. Gdyby on poszedł do Republiki, to te łby nie potrafiłyby sobie odmówić. Tak samo jak nie potrafił sobie w trakcie debaty parlamentarnej odmówić Michał Rachoń okazji, żeby mu dopiec, żeby mu przywalić.
A prawda jest taka, że skończyłoby się to tylko głupią, nędzną nagonką, nawalanką dziennikarza, który ma być obiektywny w telewizji, z jednym z kontrkandydatów. Przecież to by właśnie wzbudziło te emocje, które wzbudziła ta wasza bezsensowna nagonka i szczucie Jackiem Murańskim Karola Nawrockiego. Właśnie to spowodowałoby ten syndrom oblężonej twierdzy i być może przełożyłoby szalę na korzyść Rafała Trzaskowskiego. Poza tym mówienie o czymś, że no jak ja się umawiam na debatę 1 na 1, to liczyłem na to, że Karol Nawrocki nie stchórzy i nie przyprowadzi innych kandydatów. Panie prezydencie Warszawy, tu nie chodziło o to, że ta debata była organizowana 1 na 1, bo gdyby to zorganizował TVN, Polsat, pewnie by Karol Nawrocki normalnie przyszedł na tą debatę. Ale wykorzystał pan aparat państwowy, wykorzystał pan telewizję publiczną do zorganizowania tej debaty. A telewizja publiczna z definicji powinna traktować wszystkich kontrkandydatów na równi, nie nazywać jednych politycznym planktonem.
Jakby zmniejszyć szanse Sławomira Mentzena. To miało być, pokazujemy, to jest mój kontrkandydat, z nim będę rywalizował. I nagle wbija się cały peleton planktonu, czy też trzeciej kategorii, jeżeli chodzi o sondażowe wyniki polityków.
Nie mylić z trzecią drogą.
Tak mógłby robić gigant prywatny, tak może robić TVN. I gdyby pan wtedy zorganizował to w stacji TVN, nawet zaprosił dziennikarzy telewizji publicznej ten TVN do współprowadzenia tej debaty, ale organizatorem byłby podmiot prywatny. I proszę, nie wracajmy do tej kurwa kretyńskiej wymówki na temat to był sztab Rafała Trzaskowskiego, to my byliśmy organizatorami, bo to kurwa brzmi jeszcze gorzej i jeszcze głupiej, bo żaden inny <laughs> sztab nie dostałby prime time'u w telewizji publicznej na 2 godziny. Więc no nie pogrążajmy się dalej. Tylko właśnie to był największy błąd. Wykorzystanie aparatu publicznego. Ten sam błąd popełnił PiS. W sensie to też w końcu zaczyna ludzi wpieniać. Jak wy się czujecie bezkarni, jak z naszej telewizji, która należy do obywateli, na którą łożą obywatele, robicie sobie kurwę na zawołanie. W całym obozie rządzącym istnieje przekonanie o tych takich trendach politycznych, o tym, że oni przegrali przez trendy. To wy jako politycy powinniście kreować te trendy. Gadanie o tym, że przegraliście przez TikToka. Kurwa, panie prezydencie! Panie prezydencie Warszawy, to przecież pana kampania była pod stołem sponsorowana w social mediach. Jak wy macie w ogóle czelność wychodzić w tym momencie do ludzi i mówić, że no przegraliśmy przez social media. To wy wyłożyliście tyle na kampanię w social mediową nielegalną, albo przynajmniej na wpół legalną, co wszystkie inne sztaby razem wzięte na kampanię wyborczą. No przecież to jest idiotyczne. To jest tak, jakby dzisiaj wyszedł prezes Kaczyński i powiedział, my przegraliśmy wybory parlamentarne, bo nas za mało umieszczali w telewizji publicznej.
No tak było.
Nie zmyślam.
No tak, no, tylko że jakby umieszczali was 10 razy więcej niż wszystkich innych, ale może za mało, faktycznie. Może wy też za mało zrobiliście w social mediach. To jest to po prostu podłe, jest to obrzydliwe. No jak można tak mówić? Ja naprawdę nie bronię czasów PiSu dobrze minionych. W sensie bardzo dobrze, że PiS dostał czerwoną kartkę, sam się swoim głosem wtedy do tego przyczyniłem. Ale wy przyszliście, robicie to samo, albo i czasami gorzej, czasem może trochę lepiej. A i teraz wy mówicie, przegraliśmy przez social media. Nie, przegraliście przez swoje nieróbstwo, przez swoją manipulację, przez to, że tak jak PiS poczuliście się zbyt pewnie. I teraz wam ludzie dali żółtą, a tak naprawdę już czerwoną kartkę. I pytanie, czy za 2 lata to się powtórzy, bo jeżeli dalej będziecie tak postępować, jeżeli dalej nie będziecie łożyć projektów ustaw do prezydenta, bo prezydent i tak nie podpisze, to się tak skończy. Co śmieszne, wy teraz zaczęliście łożyć część ustaw i prezydent nie podpisuje akurat jakichś takich losowych, które wcale nie były jakąś ważną częścią z tych 100 konkretów, o których się tyle mówi. Prezydent po prostu nie podpisał ustawy wiatrakowej. No jakby spoko. Nie był to jeden ze 100 konkretów, ale wy dalej nie złożyliście ustawy o tych związkach partnerskich, o aborcji. Co prawda uważam, że to niewiele zmieni, bo naprawdę mam wrażenie, że te tematy są bardzo przegrzane w opinii publicznej i że tak naprawdę coraz mniej osób obchodzą, czy będą te związki partnerskie, czy nie. I ja tutaj się nie wyrażam ze swojego światopoglądu, bo ja mam swoją opinię. Być może kiedyś przyjdzie czas, żeby się wypowiedzieć na ten temat, ale jeżeli chodzi o to, no to nie jest to temat tak naprawdę, wydaje mi się, w tym momencie biorący. Powiedziałem, że powiem też coś miłego o prezydencie Trzaskowskim i może jakąś taką moją receptę na to, co może robić lepiej. Tak, uważam na przykład, że Rafał Trzaskowski bardzo ładnie zgasił jednego ze swoich takich, wydaje się, że fanatycznych zwolenników, który zrównał Kanał Zero do telewizji Republika.
Strategię w trakcie wyborów prezydenckich, że zdecydował się pan po prostu nie przychodzić do telewizji Republika, co jest dla mnie całkowicie zrozumiałe, dlatego że jest to no, już powoli telewizja praktycznie, że ekstremistyczna, ale w takim razie dlaczego zdecydował się pan przyjść do kanału Zero? Dlatego, że ja tak naprawdę nie widzę żadnej różnicy powoli między telewizją w Polsce 24 czy telewizją Republika, a kanałem Zero, dlatego że widzimy, co tutaj się działo chociażby dzisiaj, bo pan redaktor Stankiewicz biegał tutaj po tym trawniku i <laughs> pokazywał, że patrzcie, trawnik jest cały pusty, gdzie są te 400 osób? Co z tego, że wtedy akurat były warsztaty i wszyscy siedzieli w tych namiotach i po prostu brali udział w panelu. Dziękuję bardzo.
Powiedział, że on nie widzi takiej nachalnej propagandy w Kanale Zero, że oczywiście każdy dziennikarz ma może jakąś sympatię, ale że no na pewno jest to dużo wyższy poziom dziennikarstwa niż w Republice. Pełna zgoda, panie prezydencie Warszawy.
Albo jakby to powiedział nasz obecny prezydent Polski, panie wiceprzewodniczący. Ale tak, no to jest zauważenie problemu, że na przykład odcinanie się od takiego medium jak Kanał Zero przez Platformę Obywatelską na dłuższą metę jest szkodliwe, bo to medium naprawdę umożliwia wszystkim partiom. No w tym momencie wszystkie partie parlamentarne mogą tam publikować nagrania nieedytowane przez Kanał Zero. Więc nawet jeżeli by te nagrania spotykały się z hejtem widowni, która tam pewnie jest bardziej konserwatywna, to dalej publikowanie ich tam daje szansę na to, że dotrze się do jakichś nowych wyborców. Więc rezygnacja samoistna z czegoś, z tak praktycznego medium jest po prostu głupia. Rafał Trzaskowski musi się zebrać. Ja mam wrażenie, że mimo tego całego gadania o tym, że on się wziął za ciężką pracę i dlatego zniknął, no to szanujmy się, to już nawet TVN mu wypomina, że go nie było na Radzie Miejskiej, że nie jest w stanie przepchnąć jakiejś uchwały, na której mu zależy, tak? Mówimy tutaj o prohibicji warszawskiej, że tak naprawdę no to nie widać tych jego owoców pracy przez te 4 miesiące. Ja mam wrażenie, że Rafał Trzaskowski popadł w taki marazm, którego on sam do końca nie rozumie. On myśli, że jest wszystko w porządku, ale on tak naprawdę tych ran nie wylizał. Te ataki na media, obwinianie wszystkich naokoło, brak możliwości zrozumienia problemu, a jednocześnie właśnie to, co mówię, TVN, który obraca się przeciwko niemu, Platforma, która obraca się przeciwko swojemu złotemu chłopcu, myślę, że to wszystko bardzo w niego uderza i bardzo go dobija. Myślę, że Rafał Trzaskowski ma tak naprawdę dwie drogi. Którą wybierze? Myślę, że tą mniej opłacalną, albo powiem w ten sposób, tą bezpieczniejszą. Myślę, że zostanie w Platformie Obywatelskiej i będzie powolutku próbował odbudowywać swoją pozycję. Wcale bym nie wykluczał, że jeżeli skompromituje się Sikorski, to że go nie wystawią jeszcze za 5 lat w wyborach prezydenckich, bo naprawdę mam wrażenie, że brakuje kadr w Platformie Obywatelskiej, które mogłyby to zrobić. Być może pojawi się ktoś młodszy, tego też nie wykluczam, ale nie wydaje się to wcale wykluczone, że odbuduje ją na tyle, żeby jeszcze raz stanąć do walki z Karolem Nawrockim. Ale ta droga jest bardzo bezpieczna, jest bardzo partyjna i może też się skończyć tak, że wyleci na śmietnik historii, jeżeli tak zadecyduje Tusk w tym momencie. Druga opcja no to jest tak naprawdę przeciwstawienie się Donaldowi Tuskowi. Zebranie tych szczątków, jakie zostały po Polsce 2050, po PSL-u. Zresztą tam wybrzmiewały takie lekkie uśmiechy w kierunku PSL-u. PSL musi sobie znaleźć koalicjanta. Pytanie, czy to będzie Rafał Trzaskowski. Oni mogą też ewentualnie zrobić ten manewr, o którym się od jakiegoś czasu mówi, i pójść po prostu z list Platformy, ale to byłaby już ostateczna śmierć PSL-u, więc Kosiniak-Kamysz myślę, że to kalkuluje. Myślę, że jakby pojawił się taki nowy projekt z nową twarzą, nie Szymona Hołowni, tylko właśnie na przykład Rafała Trzaskowskiego, to mógłby w to wejść. Pytanie, na ile oni się też połączą, teraz tak trochę analizuję na bieżąco, no pod kątem takim, że Rafał Trzaskowski jest jednak dużo bardziej na lewo, a Kosiniak-Kamysz stara się być tą taką konserwatywną, demokratyczną partią, tak? Taką konserwatywną opozycją PiSu.
Co średnio wychodzi czasami, no ale to już na marginesie. Więc pytanie, czy taki mariaż miałby sens, ale na pewno Hołownia, na pewno jakieś planktony polityczne, można byłoby ich wszystkich zebrać pod jedną banderą i pójść do wyborów parlamentarnych, uzyskać te powiedzmy 8, może 10% i stać się taką Platformą Obywatelską bis. Oczywiście wiemy z doświadczenia wszyscy, tak, jak obserwujemy, że Palikot, Hołownia, Petru, oni wszyscy się wywalili na tym, że właśnie starali się być Platformą bis. Co prawda, ja też uważam, że bardzo często zapominamy o tym w tym kontekście, że Petru wywalił się przez skandal obyczajowy, którego można było bardzo łatwo uniknąć, a już był moment, że tam była mijanka ze Schetyną, już był moment, że to Nowoczesna rosła na największą partię w Polsce, drugą po PiSie, a Platforma spadała tam na poziom 10%. Tam naprawdę, jeżeli sobie prześledzicie dokładnie historie sondażowe, to był moment, w którym Nowoczesna wyrastała na ważnego gracza w polityce. Więc ja myślę, że jest nadzieja dla Trzaskowskiego w tym. Myślę, że jeżeli byłoby w nim wystarczająco dużo samozaparcia, żeby w to iść, żeby się nie bać, żeby zacząć przychodzić na przykład do Kanału Zero regularnie, wysyłać swoich ludzi, żeby po prostu walczyć i gryźć trawę, to naprawdę jest duża szansa na urośnięcie nowej partii. Ale pytanie, czy Rafał Trzaskowski się na to zdobędzie, bo on już raz miał taką szansę po poprzednich wyborach prezydenckich i wtedy się przestraszył, obsrał zbroję i schował się za Donaldem Tuskiem. I pytanie, czy dzisiaj Rafał Trzaskowski ma na tyle samodeterminacji, by wyjść naprzeciw, bo naprawdę uważam, że przyszłość w Platformie Obywatelskiej jest bardzo niepewna, a nawet jeżeli jakaś jest, to dalej na pozycji tam drugoligowego gracza. Do pierwszej ligi Rafał Trzaskowski nie ma po prostu już siły, bo raz miał okazję do niej wejść, miał okazję powiedzieć: nie Donald, ty nie wracaj, ja przejmuję kontrolę, ja przejmuję pałeczkę i biegnę z tym peletonem dalej. Nie wykorzystał tej szansy. I myślę, że już nigdy, jeżeli on raz tak obsrał zbroję w tej partii, to już nigdy się nie przepchnie do bycia pierwszoligowym zawodnikiem. Po prostu z takiego punktu się nie wraca. Oczywiście, ja myślę, że Rafał Trzaskowski najlepiej by się czuł właśnie w tej roli, którą przegrał, czyli w roli prezydenckiej, jako ten taki elegancki długopis Donalda Tuska. Ale no, ten pociąg już też myślę, że odjechał. Co prawda powiedziałem, że być może go wystawią za 5 lat, ale ja uważam, że Platforma za 5 lat po prostu tych wyborów znowu nie wygra. Ale to są już bardzo dalekosiężne przewidywania i może się to bardzo źle zestarzeć. No zobaczymy, co PiS zrobi, czy PiS wróci do władzy, bo jeżeli wróci do władzy, to wtedy to będzie paradoksalnie dużo trudniejsze dla Karola Nawrockiego, bo już nie będzie wymówki, że ten rząd i Sejm nie chce ze mną współpracować, tylko będzie trzeba zacząć robić. A to jest coś, co jest w polityce najcięższe i coś, czego najbardziej boją się politycy. Zacząć, kurwa, robić.
A, no i a propos jeszcze wulgaryzmów, to lata po sieci ten fragment Rafała Trzaskowskiego, jak tam powiedział, że on jest po prostu wkurwiony po tym, jak przegrał wybory. No i słowo komentarza. Nie mam zupełnie nic do tego, że użył wulgaryzmu. Tylko się zastanówcie, jakby zareagowały te same środowiska, które biły teraz brawo, że taki fajny, luźny prezydent, taki czuje się sobą, gdyby to samo zrobił w trakcie kampanii Karol Nawrocki. Przecież to byłby wieśniak, cham i debil. I żeby nie było, panie Rafale, bardzo szanuję za ten luz, bo ja będę szanował polityczny luz po obu stronach. Tylko tak zastanówcie się te lisy i inne silniczki na Twitterze. Jak wy byście zareagowali, gdyby zrobił to ktokolwiek inny? Dziękuję wam serdecznie za uwagę. Trzymajcie się do następnego. Cześć!